Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałam pokazać kartkę, którą przygotowałam na urodziny. Kartka urodzinowa, jest to karteczka w pudełku, kartka typu pop up. Kiedyś już robiłam podobną, znaczy robiłam w tej formie, ale inaczej ozdabianą. Dobra, nie gadam, tylko zaczynam. Pudełeczko zrobione przeze mnie z papierów z bloczka, nie wiem, z Tediego chyba. I tu widzicie, jest wytłoczenie, już było takie oryginalne, ja tu nic nie tłoczyłam, takie są wzory. I spód jest zielony, kolory nawiązują do środka kartki. Na pudełeczku mamy kotka. To są kotki, które wyci- kolorowałam i wycinam ze stempelków, takie popularne kotki z, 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 ze sklepu. Słuchajcie, no zatrzymały mi się myśli. No tam wszyscy kupują też z Actiona. Matko jedyna, dobra. Tak, byłam dwa razy w Actionie. Wow. Ale w każdym razie kotki mnie zauroczyły. I to jest film, film, Boże, ten, kartka dla osoby, która kotki lubi, więc jak znalazł. Rameczka, dostałam skrapek od Ani. Włóczka, kłębek włóczki jest też z zestawu tych stempli. No i serwetkę też od Ani. Aniu, dziękuję Ci przy okazji, jeśli będziesz oglądała ten filmik. Napis chyba z, no z jakie gotowe napisy. Tak po prostu. Otwieramy. Zapraszam Was do środka. Karteczka, o widzicie, to jest ten typ pop up. On tak wygląda. Ja Wam, bo jak go postawię od góry, zobaczycie tak, kamerę mam, znaczy aparat mam z góry. Już to wygniemy. A jak będzie stała płasko, na płaskim, to będzie wyglądała w ten sposób. O, tak by widać. Mamy kotki w różnych, w różnych pozycjach, które mogą przybierać w ciągu dnia. Ten mi się podoba, jest normalnie kotek. Dobra, super. I to też są elementy ze, z tych stempelków. Yy, ości ryby, taki grzbiet cały, serducho, napisy. Yy. Też zapomniałam. Dzisiaj mam dzień, że nie pamiętam. No dobra. Całuski.
Ale dobrze. No i z tyłu jest miejsce na życzenia. Nagrywam tą kartkę, bo zaraz wypisuję życzenia i wysyłam ją. Właśnie ekstra jest to, że my ją możemy na płasko tą kartkę złożyć i wysłać w zwyczajnej kopercie. Można w kopercie, a ja ją wysyłam w pudełku. No właśnie, bo ja to wysyłam jeszcze, będzie paczucha tam dodatek, więc zmieści mi się pudełko, ale można w płaskiej ka- kartce, kopercie wysłać. Ok, więc tak się prezentuje ta kartka. Też filmik zamieszczam, żeby może, Gosia, żebyś ty wiedziała, jak się z tym obchodzić. Dobra, jak ją postawić. No to, to tyle. Dziękuję. Na razie. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa.